O! Co to? Ty, czekajcie, pa. Bonus! Yellowstone jest dobre, a nie przynudza jakoś? O kurwa. Co to jest Yellowstone? Jaki to jest w ogóle? Orange is the New Black oglądałem. New Black, czy coś takiego. Yellowstone pasuje do mojego wyglądu, co? W ogóle czajcie, że ja już nie myłem głowy cztery dni? Przejebany już mam taki olej na głowie. <laughs> Jeszcze cztery dni nie umyję. O, to da, co? O kurwa, pa. Pa to. <laughs> No dobre. Ale jebło. Patrzcie to, pa. O kurwa, jeszcze chłopa dało. O kurwa, pa. O chuj, ty. To tak wykurwi, że jest koniec, pa. Patrzcie to, pa. Ja pierdolę. <laughs> O chuj. O kurwa. Pa to. Ty.